Witam z powrotem w pierwszym module. Cóż to za zwierz? Teraz ładnie mi się udało powiedzieć. Kilka słów na temat tego, żeby w ogóle wiedzieć, czym ten PowerShell jest, jak to działa. Zaczniemy od tego króciutko, po co komu konsola. Potem opowiem o, o wersjach PowerShell, ponieważ no, już jakąś historię ma. Też właśnie o tej historii troszeczkę chciałem Wam opowiedzieć. Mm, nie jest to konieczność, ale wydaje mi się, że warto mieć dobry background. Jak się siada do jakiegoś produktu, to ułatwia potem nabranie pewnej intuicji i działania. Troszeczkę inaczej się do niego podchodzi. Spróbuję powiedzieć, czym jest PowerShell, ponieważ no, w różny sposób można interpretować, e, interpretować to tak dość pod względem technicznym, e, też żeby zrozumieć właśnie, jak funkcjonuje. E, troszeczkę o podnoszeniu wersji PowerShella, no ponieważ tych wersji jest kilka, więc trzeba wiedzieć, jak sobie z tym radzić, jakie są różnice, e, na czym te różnice po, polegają. Także kilka tych e, podstawowych mm, tematów. Po co komu konsola? No tak naprawdę, skoro oglądacie to szkolenie, to w jakiś sposób już poczuliście potrzebę tego e, korzystania z konsoli, a nie tylko z G U I. E, w zasadzie pytanie wydaje się być dość bezsensowne, oczywi-, oczy-, odpowiedź oczywista, niemniej dosłownie chwileczka na to, żeby to podsumować i, i w jakiś sposób zebrać. Wszystko się da zrobić z G U I. E, Windows przez bardzo długi czas e, był skonstruowany w ten sposób, że praktycznie w-, zoptymalizowany pod G U I. Były narzędzia command line'owe, bardzo dużo dało się zrobić, natomiast wymagało to trochę magii, e, brak było usystematyzowania i były operacje, których się z konsoli zrobić nie dało. Niestety. E, na dzień dzisiejszy ta tendencja się zupełnie odwraca i wręcz, e, większość rzeczy da się zrobić, e, z konsoli, a ciężko jest zrobić z G U I, ale takim najlepszym przykładem, e, dowodzącym na to, że nie wszystko da się zrobić z G U I, no to chociażby taka podstawowa diagnostyka sieciowa typu ping, e, N S lookup, czy, czy chociażby zebranie szybko informacji o systemie można sobie wyklikiwać, mm, żeby sprawdzić konfigurację systemu, ale dużo szybciej jest po prostu wejść, e, w linię poleceń, e, wykonać system info i, e, o tym systemie, e, się dowiedzieć. Przede wszystkim interfejs ma poważne, e, ograniczenia dotyczące automatyzacji. Niektóre aplikacje, które, mm, które są od razu, mają wbudowane mechanizmy automatyzacji, natomiast wszystkie wbudowane mechanizmy mają poważne ograniczenia. No, na przykład pozwalają wyeksportować konkretną, e, konkretny element, zaimportować konkretny element. E, natomiast no, potrzeby są duże, rosną, jak to się mówi, e, w ramach jedzenia rośnie apetyt, także chcemy więcej, chcemy móc to robić lepiej i ta automatyzacja i wykonywanie hurtowych operacji jest, e, bardzo istotne. Również no, z interfejsu jest ciężko Wykonywać hurtowe operacje. No, łatwo sobie wyobrazić konieczność założenia na przykład tysiąc użytkowników. No, można wyklikać jednego, zrobi się to szybko i nawet zakładając jednego czy dwóch, raczej zrobiłbym to z interfejsu niż z linii poleceń. No ale jeśli dostajemy listę, już nawet jeśli to jest dziesięć do piętnastu użytkowników, nie mówiąc o, o, o większych liczbach, no to przydałby się jakiś skrypcik, żeby to po prostu szybko załatwić, szybko, szybko zrobić, a jeśli to się jeszcze dzieje w regularnych odstępach czasu, to już w ogóle inwestycja w napisanie jakiegoś krótkiego skryptu e, bardzo szybko e, się zwróci. E, Kiedyś, w, taka ciekawostka, w Windowsie trzy jeden e, był taki program Macro Recorder, który polegał na tym, że nagrywało się kliknięcia, nagrywało się to, co piszemy na ekranie, potem można było to odtworzyć i, i no, to taki skrypt graficzny e, odtwarzał nam to, co robimy. E, Do dnia dzisiejszego mm, takie projekty się rozwijają, typu AutoHotkey, e, które pozwalają na to właśnie, żeby automatyzować interfejs, kliknięcia. Można sobie wręcz coś takiego samemu napisać, bo skrypt również na to pozwala. No niemniej to jest wszystko bardzo e, słabo to działa, wystarczy coś ruszyć, gdzieś kliknąć, nie tak, nie, okna się otworzą nie w, nie w tej kolejności, coś się w międzyczasie w, w systemie wydarzy i cały taki skrypt e, się rozsypuje. Także no, nie jest to zupełnie mm, dobra metoda, już nie mówiąc o jakiejś obsłudze błędów i, i, i takich bardziej zaawansowanych e, mechanizmach. Kolejna rzecz to jest uniwersalność i dostępność. No, konsola jest wszędzie, na każdym systemie, na którym się zalogujemy. Jeśli mamy jakieś aplikacje, na przykład można sobie zainstalować aplikację do testów sieciowych typu Ping N S Lookup, ładnie graficznie sobie coś wpisać, przetestować sobie połączenie, jeszcze narysuje nam pięknie ścieżkę z geolokalizacją, super. Natomiast no, jeśli musimy być mobilni, siadamy raz do jednego serwera, raz do drugiego, poruszamy się między klientami, no nie wiemy, na co trafimy, różne są te środowiska, no tą taką stałą rzeczą jest no jest ta konsola, która jest w systemie. E, trzeba ją poznać e, z tego powodu, żeby po prostu się nie nadzieć na to, że uważamy, że coś umie, umiemy, wiemy, siadamy i rozkładamy ręce, bo jest problem, bo nie ma danej aplikacji, czy są e, jakieś kłopoty. Dlatego my będziemy się e, zajmować głównie, e, głównie tą podstawową konsolą. No i oczywiście oszczędność czasu, bo w efekcie jeśli możemy coś oskryptować, zautomatyzować, to jest właśnie to lenistwo. Jeśli wykonujemy coś często, no to na samym końcu po prostu zyskujemy bardzo dużo czasu. Chwilę o wersjach PowerShell. Ten, ta część jest istotna z tego powodu, że jest kilka wersji, które się znacząco różnią, o czym trzeba wiedzieć, zdawać sobie z tego sprawę, ponieważ no, idealne środowisko, idealna sieć jest taka, w której wszystkie systemy są w tej samej wersji. Wcale niekoniecznie muszą być najnowsze, ale jeśli są w tej samej wersji, zarządzanie jest bardzo proste, wszystko działa tak samo, możemy napisać jeden skrypt, który będzie uniwersalny, natomiast no, to jest sytuacja rzadko spotykana, przeważnie jest niezły miszmasz. Do dnia dzisiejszego w większości firm jeszcze działają jakieś Windowsy X P, a zdarza się również trafić na starsze systemy, także trzeba wiedzieć, z jakimi konsekwencjami się to wiąże.
PowerShell jeden zero jest naprawdę już e, takim białym krukiem, w zasadzie ciężko go w ogóle znaleźć. E, tylko taka ciekawostka, gdybyście się zastanawiali w ogóle, <clears throat> czy PowerShell jest młody, dopiero co się pojawił, no bo tak się dużo o nim mówi od stosunkowo niedawna, tak mocno, mocno się ciśnie. Otóż e, ma już swoje lata, ponieważ ten projekt został zainicjowany w roku dwa tysiące drugim, także słuchajcie, to już trzynaście lat, e, przez takich trzech panów, którzy się nazywają Jeffrey Snover, Bruce Payette i James Trucher. Do dzisiejszego dnia tak naprawdę jakby ojcem PowerShella zostaje Jeffrey Snover, e, którego zdjęcie widzicie w prawym dolnym rogu. E, do dzisiaj jest aktywny, rozwija. Jaki był pomysł? Właśnie to zaadresowanie tych wszystkich problemów, zmodernizowanie podejścia do Windowsa. Tak samo jak historia Jeffreya zaczęła się od systemów Linuxowych, tak samo i moja historia gdzieś bardzo mocno o te Linuxy się otarła. I na początku praca z Windowsami, no byłem bardzo negatywnie nastawiony do tych systemów ze względu na to, że no, ten G U I było ograniczeniem. Bardzo szybko w pracy była potrzeba właśnie wykonywania hurtowych rzeczy, automatyzacji, wykonywania rzeczy w nienadzorowany sposób. I, i, no i Windows był w tej kwestii problematyczny. Oczywiście istnieją różne mechanizmy, takie tak zwane workaround, jakieś dookoła można było pewne rzeczy zrobić, ale było to trudne. I ci trzej panowie wymyślili, że no trzeba ten problem jakoś zaadresować, zmienić to podejście, zmienić w ogóle mm, e, sposób, w jaki to funkcjonuje. E, projekt nazywał się Monad. W dwa tysiące drugim roku zaczęli pisać tego PowerShella. To jest też rok, w którym pojawił się dot net. I teraz taką ciekawostkę wam pokażę. To jest taki ciekawe zdjęcie, którego prawdopodobnie nie widzieliście. Taki piękny obrazek, taki piękny screen Windows kropka net. Co to w ogóle jest? Coś takiego nigdy nie wyszło, nigdy się nie pojawiło, ale to jest autentyczny screen, to nie jest Photoshop. E, skąd taki pomysł w ogóle? Co to jest ten Windows kropka net? Enterprise Server. Ten screen właśnie pochodzi z mniej więcej z dwa tysiące drugiego roku, w czasach, w których Microsoft postanowił e, zmodernizować wnętrze systemu, podejście, podejście do, do zarządzania systemem e, i zaczął, e, zaczął e, już wdrażać dot net Framework. Pomysł był taki, żeby Windows dwa tysiące trzy Server, bo to jest, jak ktoś rozpoznaje, logo podobne do X P K i serwera dwa tysiące trzy, e, taka była sugerowana nazwa serwera. Pomysł był taki, żeby, e, żeby, żeby nowy Windows był pisany już generalnie w dot net Frameworku, co się nie udało. E, I tak naprawdę dopiero wiele lat później ten framework się zintegrował z systemem. Dopiero w Windows siedem był w dot net Framework był wbudowany w system, e, i tam też Windows PowerShell był e, od razu instalowany nie jako dodatek, tylko, mm, tylko jako część, komponent niezależny z systemu.
Także ta historia już e, chwilę trwa. E, I ten Windows PowerShell jeden zero był taką próbą, no, mogę nazwać beta wersją w zasadzie, kiedy to wszystko zaczynało raczkować. E, projekt, e, natomiast od Windowsa siedem, czyli i, i Windows Servera dwa tysiące osiem, e, jest integralną częścią systemu. Od razu jest w nim zainstalowany, nie jako jakiś tam komponent dodatkowy. Jest też pisany w nowym frameworku, framework dot net dwa zero. I w każdej kolejnej wersji, czyli w Windows osiem pojawiła się kolejna wersja PowerShella i kole-, oczywiście oparta o kolejną wersję frameworku. E, wersji osiem jeden, e, wyszła jeszcze i jeszcze jedna wersja. Obecnie w Windowsie dziesięć, którego ja posiadam, dzisiaj będziecie mieli okazję na ekranie zobaczyć troszeczkę, jeśli jeszcze nie widzieliście PowerShella pięć zero. E, jakie są podstawowe różnice? A tak króciutko, no bo tutaj w zasadzie można było dużo, dużo rzeczy wskazać, e, więc tylko podsumuję najważniejsze rzeczy. Znaczące są te różnice. E, są przede wszystkim olbrzymie różnice pomiędzy wersją drugą a trzecią. Wersja pierwsza, tak jak mówiłem, praktycznie no, małe szanse, żebyście w ogóle kiedyś na nią trafili. Mm, to, to już ewenement. E, ale pomiędzy drugą a trzecią są duż-, znaczące różnice, ponieważ zmienił się bardzo mocno wnętrze. Ja za chwilę będę mówił o tym, z czego PowerShell się składa, czy też raczej czego jest składową. E, troszeczkę stanie się to jaśniejsze. Gdzieś w międzyczasie, jak będę pokazywał przykłady, będę się starał gdzieś napomknąć, że to wygląda w wersji, e, takiej, takiej inaczej. I trzeba o tych różnicach zdawać sobie sprawę, jeśli będziecie pisać skrypty, przejdziecie do kolejnego poziomu i będziecie chcieli już sobie automatyzować środowisko, no to trzeba sobie zdawać sprawę z tego, jakie systemy macie w swoim środowisku. E, tak, żeby się po prostu nie próbować pisać na swoim komputerze, bo to najłatwiej, super, wszystko wam wychodzi, odpalacie skrypt, okazuje się, że on zadziała na przykład na trzydziestu procent komputerach, bo jest niezgodność, e, wersji, bo, e, troszeczkę inaczej działa. Te różnice są dwojakie. Tak jak mówiłem, pomiędzy drugą a trzecią wersją jest, e, przede wszystkim, mm, bardzo duża zmiana, jeśli chodzi o wnętrze. Natomiast w pozostałych wersjach podstawowe różnice to są ułatwienia. Jest dużo łatwiej pisać, e, dużo automatyki jest dodane, PowerShell staje się taki bardziej, mm, przyjazny, wybacza więcej błędów, więcej podpowiada. Zobaczycie w Windows dziesięć w tym PowerShellu, ile jeszcze jest dodatkowych takich bajerów, które naprawdę przyspieszają pisanie i naukę, tak? Bo to głównie o to chodzi, że po prostu pewne rzeczy się szybciej znajduje. W jaki sposób taką wersję sprawdzić? E, ja może sobie włączę jakiegoś PowerShella już, no ciągle gadam, gadam, mówimy o PowerShellu, może jakiegoś większego. To podkreślanie składni to jest właśnie, e, nowa rzecz, która weszła, e, z PowerShellem, e, piątką. E, troszeczkę więcej o tym opowiem, bo to wcale nie znaczy, że nie możecie mieć, e, w starszej wersji, mm, takiego podkreślania i podpowiedzi. E, widać, że to jest wersja piąta, e, PowerShella, dokładnie z, e, dokładny build, czyli kiedy był, mm, we-, wersja kiedy był przekompilowywany, rewizja, czyli no, jakby ciągle jest modyfikowany, ciągle są nowe wersje. Jest to zwłaszcza ważne dla osób, które pracują z beta wersjami, żeby wiedzieli, że jakieś zmiany e, zaszły. No, te numerki powinny się zmieniać e, w zasadzie tylko podczas instalowania jakichś service packów. E, jest też taka zmienna środowiskowa, P S Version Table. E, o zmiennych środowiskowych, jeśli ktoś się nie spotkał z tym, to jeszcze sekundę będę mówił później. Natomiast teraz tylko w skrócie pokażę efekty tego działania. E, troszeczkę więcej informacji widać na ekranie i e, skąd aż tyle informacji? Otóż PowerShell nie jest, już jakby zaczynamy odpowiadać na pytanie, czym PowerShell jest. To nie jest jeden mały komponencik, który możecie sobie wziąć z internetu, zainstalować i macie PowerShella. Jest bardzo silnie zintegrowany z systemem, jest bardzo zależny od innych komponentów, które w tym systemie działają, e, no i muszą być w odpowiednich wersjach. Na razie nie będę tłumaczył szczegółów, natomiast widać, że są dodatkowe elementy odpowiedzialne za na przykład możliwość zdalnego wywoływania pewnych poleceń, czy w ogóle w zasadzie w ogóle inna metoda odwoływania się zdalnego. To w ogóle jest poza, poza dzisiejszym szkoleniem, także tylko żeby zbudować świadomość tego, że jest to klocek całości, a nie element pewnej dużej całości, a nie jakaś pojedyncze, pojedyncza rzecz. To jest bardzo istotna kwestia, żeby poczuć, nabrać intuicji, jak to wszystko funkcjonuje. E, bardzo częste porównanie, kiedy się zaczyna mówić o PowerShellu, jest takie, że a, to taki shell podobny do, do Basha w Linuxie i że złośliwi, zwłaszcza e, którzy, prawda, wolą Linuxa, mówią, że w końcu Microsoft dorósł do tego, żeby, żeby zrobić porządny shell. Poniekąd jest to prawda, bo faktycznie tego shella brakowało. Natomiast e, po pierwsze, no, były troszeczkę inne mechanizmy, w jaki sposób się to robiło. Spróbuję wyjaśnić w tej części, na czym te różnice polegają i, i tak naprawdę gdzie jest, gdzie jest ta rozbieżność, czy faktycznie to jest podobne do Basha, czy, czy jest to zupełnie coś innego. Podstawową informacją jest to, że Windows i Linux działają wedle diametralnie innych założeń. Linux od zarania dziejów to jest takie stare powiedzenie, że wszystko jest plikiem. Faktycznie w Linuxie wszystko jest e, obrabiane w postaci pliku, e, dyski są traktowane jako, jako, jako pliki, jako reprezentacje plikowe, e, wszystkie zmienne, wszystko co się dzieje, no więc operuje się, wszystkie narzędzia są zoptymalizowane do operacja, e, do operacji na plikach, no oczywiście tekstowych, tak? I wszystkie te narzędzia są optymalizowane na pracę z ciągami znaków, no bo jeśli wylistujemy sobie plik, chcemy coś z niego zrobić, no to mamy jakieś ciągi znaków, próbujemy sobie coś z tego wybrać. Windows natomiast od wieków jest budowany jako zwięzłe binaria e, i dostęp do jakichkolwiek modyfikacji, do jakiejkolwiek automatyzacji jest poprzez A P I programistyczne, czyli interfejsy pozwalające na wywołanie pew-, pe-, pewnych metod w sposób programowy, programistyczny.
Także no, zupełnie inne musiało być podejście podczas pisania. I faktycznie Jeffrey Snover jest osobą, która wywodzi się ze środowiska Unixowego, konkretnie z V M S a. Pisząc, wymyślając PowerShella, wziął takie najlepsze praktyki, najlepsze metody podejścia właśnie z V M S a. Natomiast no, szybko natknął się na, na, na problemy wynikające z tak diametral-, diametralnie różnego środowiska i musiał to w zupełnie inny sposób zaprojektować. W systemie Linux jest bardzo wiele różnych powłok. To S H, które jest w Bash, e, to jest po prostu shell, czyli powłoka, e, i e, osoby, które już troszeczkę z Linuxem miały do czynienia lub po prostu właśnie z ciekawości przerzucają się na, na, na nowy, lepszy system, czyli Windows, e, e, więc em, wiedzą, że tych shelli jest kilka, między innymi Bash, ale jest też również C S H, Z S H, każdy ma inne możliwości i to, co jest jakby wbudowane, to, co, to co, czym się różnią te shelle, to też fajnie jakby, e, pokazuje, czym jest PowerShell. To jest to, że na przykład inną pomoc dla użytkownika oferują, mają inną składnię, trochę inne możliwości skryptowe, ten język, który oferuje, e, oferują, jest, e, jest znacząco, znacząco inny. E, natomiast jest jakiś ograniczony zestaw poleceń, które można wykonać, za pomocą którego można napisać skrypt, natomiast całą resztę wykonuje się za pomocą binariów, tak? Tutaj na końcu, na, na tym, e, slajdzie są binaria, e, czyli po prostu pliki uruchomieniowe i podobnie to wyglądało w Windowsie, e, w command line. Jeśli sobie odpalimy command line'a, OK. Jeśli wpiszę polecenie help, mamy jakiś, mm, zestaw poleceń, dość ograniczony. E, natomiast duża część zarówno i tych poleceń, jak i takich, um, ogólnie rozszerzeń, gdybyśmy chcieli rozszerzyć możliwości sa, sa, samego, samej powłoki, no to mamy dodatkowe aplikacje po prostu zewnętrzne, m, pliki uruchomieniowe exe, które pozwalają te, e, operacje, e, wykonać. E, między innymi takim rozszerzeniem, który pozwalał na bardzo dużo automatyki, był do tej pory V B S. Słowem tylko, e, uzupełnienia, że V B S już też nie jest młody i, e, tak naprawdę dało się już nim automatyzować i bardzo wiele rzeczy zrobić, mm, w Windowsie dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt osiem, tudzież, e, w Windowsie N T cztery zero. Em, właśnie poprzez wykorzystanie, m-, odwoływanie się do, do, do pewnych komponentów, e, binarnych, mm, systemu. Dobrze, przejdźmy dalej e, do samego PowerShella. Było o V B Skrypcie, było o ograniczeniach C M D, kilka poleceń, e, troszeczkę, e, troszeczkę o tym, jak wyglądają, e, powłoki Linuxowe. Natomiast jak wygląda PowerShell, czym się tak bardzo różni, e, na czym polega? No, przede wszystkim jest oparty o dot net Framework, czyli jego możliwości są de facto nieograniczone. Kiedy, e, Zaczniecie od bardzo podstawowych rzeczy. Okaże się, że jeśli Wam czegoś zabraknie, to nie musicie sięgać po żadne zewnętrzne aplikacje, nie musicie sięgać po żadne zewnętrzne dodatki, znaczy można, natomiast generalnie framework no, to jest całe środowisko deweloperskie do pisania aplikacji, e, więc no, pod spodem macie możliwość wykorzystania tych elementów, które są również we frameworku, co jest bardzo istotne przede wszystkim i przez to, że framework jest wbudowaną częścią systemu, czyli jest zawsze na każdym Windowsie, nie trzeba zastanawiać się, czy, czy go trzeba doinstalować, czy nie. Może być w różnych wersjach, no ale wtedy będzie również e, inna wersja PowerShell. Natomiast te możliwości są do wykorzystania. Kolejną rzeczą jest to, że, że jest rozszerzalny i modułowy. To troszeczkę tak jak w przypadku, jeśli już administrowaliście Windowsem, na pewno znacie M M C, czyli tą przystawkę Microsoft Management Console, która jest tylko prostym interfejsem i po zainstalowaniu, po zainstalowaniu jakiegoś modułu dochodzą w systemie dodatkowe klocki, które możecie sobie po prostu do interfejsu dodać, tak? I tym systemem sobie zarządzać. Zainstalujecie nową rolę, dochodzą nowe klocki, możecie znowu sobie e, dołączyć tylko do tej konsoli, czyli jest zunifikowane środowisko, e, konkretne moduły, te moduły się dodaje, można nimi zarządzać. I w podobnej, z podobną myślą jest zrobiony PowerShell, natomiast no, jego rozszerzalność jest nieporównywalnie większa do, do tego, co, co M M C sobą, sobą reprezentuje. Te moduły można w dość prosty sposób pisać samemu i to w postaci binariów, ale również w postaci skryptów. Także no tutaj ta, ta, te możliwości są przeolbrzymie. To już tak na, na podsumowanie. Tutaj jakby wykorzystałem, to, to jest slajd z, z dość starej prezentacji, stąd logo jest jeszcze z, ze starszej wersji Windows. Niemniej wystarczy do tego, żeby wyjaśnić troszeczkę, jak w ogóle PowerShell się ma obecnie do systemu, tak, jak to w ogóle funkcjonuje. Więc mamy system jako, jako core. W tym systemie jest zawsze zainstalowany dot net Framework, który stanowi e, taki, taką framework, czyli środowisko, które pozwala na komunikację z komponentami systemu w jakiś ujednolicony sposób. Tak? Mamy do tego pełną dokumentację e, i, i możemy się do niego mm, odpytać, skonfigurować, napisać aplikację. I na tym frameworku został napisany PowerShell, czyli no bo to jest język trudny, deweloperski, nie każdy jest programistą, a, ale wiele osób chciałoby z tej możliwości korzystać, więc PowerShell jest taką powłoką pośredniczącą pomiędzy, e, pomiędzy e, systemem a użytkownikiem, e, pozwalając w łatwy sposób wykonywanie tych wszystkich operacji. I od dłuższego już czasu e, większość produktów Microsoftu jest pisana właśnie w takiej idei, że mm, no, Tak jak się to kiedyś robiło, tak jak się to wygląda pod Linuxem, czyli że mamy tak naprawdę nie, G U I jest tylko czystą formatką, mamy możliwość wprowadzenia jakichś um, operacji, ale to jest tylko po to, żebyśmy to wzrokowo mogli zrobić i wyklikać. Natomiast de facto jest generowany jakiś skrypt, kiedy klikamy OK, apply, e, pójdź dalej. W tym momencie generowany jest skrypt, wywoływany jest PowerShellowy skrypt, ten PowerShellowy skrypt wykorzystuje metody e, dot net Framework po to, żeby zmodyfikować mm, pewne cechy systemu, tudzież aplikacji, tak, no bo tutaj są różne serwery, czy to S Q L Server, czy, czy Exchange, czy Active Directory, Hyper-V. Wszystkie te rzeczy są, e, mają pełne wsparcie e, PowerShella i tak jak już wcześniej wspomniałem, coraz więcej rzeczy nie tylko da się zrobić z linii poleceń, ale wręcz nie da się ich zrobić z G U I. Są operacje, które wymagają wykonania tego z linii poleceń, bo nie są obsłużone w interfejsie. No, łatwo sobie wyobrazić, no, jeśli rozbudowuje się aplikację, jeśli aplikacja rośnie, staje się coraz bardziej rozbudowana, no to albo będzie strasznie nieczytelna, no bo trzeba tych ikonek naćkać, guzików porobić i w pewnym momencie się zgubimy pośród tych wszystkich guzików, albo właśnie zrobić to w ten sposób, żeby interfejs był, dawał podstawowe możliwości, te najczęściej używane, to co administratorom jest potrzebne do, do zarządzania. Natomiast potrzebujemy więcej, proszę bardzo, nie ma problemu, tak naprawdę wszystko jest zbudowane w oparciu o, o, o powłokę i możemy automatyzować, rozszerzać, pisać własne aplikacje, cokolwiek sobie zażyczymy. To tyle słowem tego, czym PowerShell jest. Mam nadzieję, że zbudowaliście sobie jakąś wizję tego, jak to się integruje z systemem, żeby to troszeczkę lepiej zrozumieć, nie traktować tylko jako jakieś tam głupie, proste narzędzie do, do, do wykonywania poleceń, bo, bo tak nie jest. I na koniec tego modułu jeszcze a propos podniesienia wersji PowerShell, no bo teraz podstawowe pytanie, macie środowisko, jest zmieszane, macie różne wersje Windowsów, różne wersje PowerShella, czy da się e, zupgrade'ować tą wersję? E, da się, natomiast tak jak e, już wcześniej wspominałem, nie jest to tylko PowerShell. Całość nazywa się Windows Management Framework i tak naprawdę PowerShell jest tylko jednym klockiem właśnie W M F A. Obecnie jest on w wersji czwartej. W Windowsie dziesięć jest w wersji piątej, natomiast nie jest jeszcze dostępna wersja piąta do samodzielnego ściągnięcia, do zainstalowania na, na innych systemach. Ma być gotowa w, jeszcze pod koniec tego roku, tak? Prezentacja jest nagrywana w dwa tysiące piętnastym roku. Pod koniec tego roku ma być już możliwość ściągnięcia i zainstalowania również na, na starszych systemach. Kiedy przypatrzymy się na te elementy W M F A, no to poza PowerShellem widać jeszcze I S E, czyli interfejs graficzny, którym my się nie będziemy wiele zajmować, natomiast on faktycznie się zmienia, ewoluuje wraz z całością. Nie jest obligatoryjnym komponentem, ale można z niego skorzystać.
Cała reszta natomiast to są obligatoryjne komponenty i takie rzeczy jak Windows Remote Management czy Windows Management Instrumentation to są składowe systemu, które są, no, stanowią o tym, jak ten system będzie funkcjonował, jakie ma możliwości i modyfikacje na tym poziomie powodują, że na przykład pomimo zainstalowania PowerShella w nowej wersji, na przykład w wersji czwartej na Windowsie e, siedem, nie będziemy mieli takich możliwości pełnych, jakie mamy na na przykład Windowsie dziesięć, bo e, mod, system po prostu na to nie pozwala, czyli mamy, będziemy mieli możliwości składni, tak, PowerShell da nam e, ułatwienia, które mamy w, nowym, no, w nowej wersji, ale do samego systemu już niestety nie będziemy mogli się e, z tym wszystkim e, dostać. E, Zamieszczam linki, gdyby ktoś chciał zobaczyć, jaka jest roadmapa Windows Management Frameworka lub sobie ściągnąć nowszą wersję, zainstalować, do prezentacji są linki pozwalające na to, żeby się o tym dowiedzieć. I to na tyle w tym module. Taki trochę przegadany, jeszcze tak naprawdę nie widzieliśmy konsoli. E, za chwilę przejdziemy do następnego modułu, gdzie już uruchomię konsolę i obiecuję, skończy się to nudne gadanie, coraz więcej będzie, coraz więcej i więcej będzie e, części praktycznej. Także zapraszam do następnego modułu.